Na samym początku chciałem szybko przypomnieć, streamuję Valoranta codziennie o godzinie 16 na Twitch TV nsane7331, dlatego koniecznie wbijajcie i się ze mną przywitajcie. Link w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Siema! W ostatnim odcinku Drogi do Radianta po wygranej na Iceboxie dobiliśmy 48 punktów rankingowych w Immortalu. Dlatego dzisiaj naprawdę trzeba przytryhardować, bo niedługo się kończy sezon, a ja chcę wbić tego cholernego Radianta. A jeżeli podoba Ci się content, który tworzę, w tym momencie możesz zostawić subskrypcję. Ustaliliśmy sobie z moim community taki cel, aby dobić do końca marca 30 tysięcy subskrypcji. Jest to niesamowicie trudne, ale możesz dołożyć swoją cegiełkę. Dzisiejszy dzień zaczynamy od Heavena i bardzo łatwej wygranej 13-5.
Yeah, that was like easiest game of my life, by the way.
Po tej wygranej napisał do mnie Emelejt i się spytał, czy nie chce zagrać duoska. To wszystko było oczywiście na streamie, powiedziałem w sumie czemu nie. I tutaj zaczęła się nasza parugodzinna przygoda z rankedami. Nasz pierwszy mecz był na splicie i wygraliśmy go bez większych problemów.
Dzisiaj jest rozkład jazdy, jazda z kurw.
Ale to dowala tak nie.
Następnie zagraliśmy na mapie Ascent i ten mecz już był dużo cięższy. Graliśmy po dogrywkach i ledwo, ale ledwo udało się wygrać ten mecz w dogrywkach.
Nie wiem, ale dobrze, emocji dużo.
Następnie Split i ten mecz wygraliśmy również. Jak widzicie, idzie jak na razie fenomenalnie.
Wyszło, udało się, believe.
Następnie zagraliśmy na mapie Heaven i kurde, te spotkanie było tak niesamowicie denerwujące i niesamowicie trudne. Ale jak wyszło, zobaczcie sami.
4v2.
Nice, good game. Dobrze, udało się, ledwo, naprawdę.
Jak widzicie, wygrana jest również. Następnie zagraliśmy na Splicie i w tym meczu, jak widzicie, wynik 3-8.
Dobra, to się No jak mówiłem, dron zagrałem tam.
Na samym początku dostawaliśmy taki mocny, no tutaj tylko jednego słowa można użyć, ale powoli zaczęliśmy wracać rundami po stronie broniących i doprowadziliśmy do wyniku 12-9.
To jest hintowany kolor, wiesz.
No i ostatecznie ugraliśmy ten mecz 13-9, mimo takiej straty punktów na samym początku. I w tym momencie moje mecz history wygląda dokładnie tak. Zobaczcie sobie, ile jest tutaj winów pod rząd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć winów pod rząd, 150 punktów rankingowych to 5000 Immortala, więc co? Wydaje mi się, że to jest pora przejść do kolejnej gry i zobaczyć, czy ją również wygramy. Zapraszam.
Przywitajcie się teraz, czat. Możecie spamić siema, siema. Dobra, wygrywamy tego rankeda, co?
Kurde. 6 minut z rzędu, taka seria, no.
Lecimy, lecimy. Let's go, guys. Let's win this. It's easy match. Yeah, something. Yeah, it was hello.
It's over dart on A. On C.
Outside garage and T long.
A, nie mam bindów. Muszę przebindować.
Nice.
Sage is here, definitely healed by now.
A, side. Side. Oj, oj, oj. Po pistoletach.
Unlucky, bro.
Aj, unlucky.
Unlucky. Good try, boys. Good try.
Dobra, trudno. Pistolety, nie wszystko stracone.
Kurde, skolowałem.
Oh.
Trudno, lecimy dalej. Będzie winek, czuję to. Ej, rush, ej, rush.
Yeah, say, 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 say.
Ja będę chyba save'ował tak.
To nie jest zły shotgun za 14 obrażeń.
Jett might push heaven.
Server that on C.
Zrotuję do was, nice. Ładnie.
I will go C long, guys. Go free A.
I say, say, say. Nice, man.
Nice.
Ale rozdał. Rozdała to Sage, ładnie.
Nice.
Nice.
Broke my wall mid. In garage, in garage.
Garaż, garaż. Ja ich zachodzę.
Lagi chat.
Nice.
Nice.
Lovely.
Oro, oro!
No, jedziemy!
On C long.
Nothing A, nothing A, nothing A.
Last
A, side.
I'm coming, I'm coming, wait, wait, wait.
I'm behind.
Brawo.
Two more outside garage.
Nice, elegancko.
Oh my god, I can't hit my shots today. Jesus Christ.
I'm playing backside B.
Od respa mi przyszło.
Na C?
Ta.
Jet, bro, I think next time you need to play with Phoenix, bro. You're literally 60 HP. Coming mid. Taking my wall out mid.
R on C. Fuck.
Double mogę wejść.
C, C, C. Nice. Ja zmisowałem.
Good job. Dobra, zabrałem jeszcze jednego ze sobą do grobu.
Play together, play together.
Ale mnie ten nohal swędzi. Muszą to ugrać, co? O kurde.
Nie, 2 na 1, kurde, się cykam, Sage padł.
Backside, I think.
No.
Logs. Logs.
A no kurwa. Ajajaj.
Kładzie teraz. Z prawej gdzieś podłożę.
Planning for A-Link.
Nie wiem, gdzie Jet.
Backside.
Nice, byku.
Uff. Musimy wina, co? Pistolety i lecimy.
Wypadałoby takiego szóstego na zakończenie. <laughs>
Ciężki meczyk. Ciężki meczyk, szczególnie, że te dwie osoby strasznie, że ten Brimstone, ale może się rozpędzą. Have heal Sage, Sage.
Nice, I'm low. I will heal myself. Heal Jet, heal Jet.
Nice! Behind side, behind side.
One back site.
Good job.
Site.
Słuchajcie, czat. Kobieta jak kocha poczeka, a Radiant nie poczeka.
20 HP, boys.
Radiant się sam nie wbije, tu jest ograniczony czas.
Go.
One heaven, one CT.
Nice, good job. Important, very important round. Lecimy z nimi, na pełnej. Ty słyszał mnie?
Thank you. Nice. Dwóch od respa jest jeszcze. Jeszcze chyba jeden.
One more spawn, ja. Respa na pewno i nie wiem gdzie. No, dwóch.
What?
Nice, good job.
Niepotrzebnie kasę traciłem, ale już.
No, trochę właśnie dużo chciałem, dużo osób umarło faktycznie.
No. I will take the...
A to ona tak może, nie wiedziałem. Fajny wall w sumie. I don't think that we should go see Ta ma line-upy, Killjoy ma line-upy, zagrajmy na spokojnie.
Let's go back to A? Mhm. Ja patrzę, jestem schowany na shorcie.
Heaven one, heaven one. No i mi strzela, no. Mówię, grajmy spokojnie, a wychylam jak debil. Dawajcie, drużynko.
Two more, two more. All on site, all on site.
Dobra, ugrają to. Już ugrane.
He's low.
Nice, nice. Genialnie.
Nice, bro. Well played.
Kiera, Moton. O, dead Moton.
They're flanking already.
Dobra, wstajemy.
Phoenix is coming behind you.
Say chicken plan.
Phoenix is C long.
Ja plantuję.
Nice.
Nice, good job, team. Idziemy powoli po wina, co?
No odjechaliśmy im teraz. Było niby blisko, ale 10-6. Ja zaraz jak zbiorę kolejnego orba, to znowu mam ulta i znowu mogę ich męczyć i męczyć.
No, no, no. Maybe back, maybe back, they rotated. Chowam się. They rotating back from A. O, po prawej, ale 40 dostał, kurde. One A.
You will not kill my ally.
Nice.
Dream Hustle.
Last heaven, last heaven.
Nice!
Oh wow. Deleted.
They are like magical with the sheriffs.
Ale dali.
O, ale tu po close, ale prawie umarłem.
Don't have spike.
Nice.
Brim, there should be a gun on my body. And I can get spike.
Aj, zgridowałem, my bad.
I'm on B.
Kurde, moja runda, zgridowałem za bardzo. Nice.
Nice.
Ale od spawn. Ale flesza dostałem skądś.
Nice.
Nice, good job team. City last city.
Lost on CT as well.
Dacie radę, wierzę w was. Wierzę w was.
Nice.
Nice!
Jest,
GG!
GG.
30 siadła. <laughs>
Ale winków pod rząd poszło. 173 punkty.
Jak widzicie, mecz na Heavenie udało się również wygrać, przez co odniosłem bodajże jakieś siódme zwycięstwo pod rząd, co jest w ogóle czymś niesamowitym i nie wiem, czy kiedykolwiek na tak wysokiej randze miałem tak dużego win streaka. Obecnie 173 punkty rankingowe i spójrzcie na to przepiękne mecz history. No i co, tym pozytywnym akcentem kończę dzisiejszy film. Przypominam, streamuję codziennie o godzinie około 16, czasami streamki są wcześniej na nsane 7331, linki macie w przypiętym komentarzu oraz w opisie. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz lajka, jeżeli film się spodobał. Jeżeli obejrzeliście film do końca, też możecie napisać, zawsze jakieś serduszko wam przypnę. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w przyszłych materiałach. Cześć!